Cześć, dzisiaj jesteśmy w Rzeczce, zapraszamy na relację z obozu, który się nazywa... Macie lat?
W tym roku będę miała osiem.
E, szesnaście.
Pierwszy raz tutaj jesteście?
Drugi.
Drugi, tak.
I co was skłoniło, żeby tutaj drugi raz przyjechać?
E, okolica, malownicza okolica, góry.
I co robicie na tym obozie?
No są różne atrakcje.
Jakie są atrakcje?
No jeździmy na basen, będziemy jeździć na kładach, na paintballa pójdziemy.
Wszystko dzieje się tutaj w Rzeczce, czy wyjeżdżacie poza obszar Rzeczki?
Wyjeżdżamy poza obszar.
Dobrze się bawicie?
No, bardzo dobrze.
No, rano, znaczy zawsze dzień, grupa tak sportowa zaczyna od wejścia na, na Sowę albo na pochodzenia po okolicy. Później mamy śniadanie, jakieś zajęcia programowe, basen albo inne wyjście i wieczorem sala albo właśnie też boisko i gramy.
Są różne grupy, czy jest tylko sportowa? Bo po- wspomniałeś, że grupa sportowa zaczyna dzień w ten sposób.
Tak, są różne grupy, bo nie wszyscy trenujemy, ale właśnie grupa sportowa trochę robi więcej niż reszta.
Co robicie poza zorganizowanym czasem? Nudzicie się, czy raczej zajmujecie się, znajdujecie sobie jakieś fajne zajęcia, żeby się nie nudzić?
Ciekawe zajęcia.
Jakie? Jakie?
Grę w piłkę nożną albo na telefonach.
Słyszałam, że rozrabiacie.
Niektórzy z nas.
Co robi grupa sportowa?
No, przy, w tej chwili przygotowujemy się do e, nowego sezonu. No, rano mamy codzienne wyjścia na e, Wielką Sowę. No, zajmuje to tam trzy, około trzydziestu minut. Tak. No i można się zmęczyć dość wysoko.
I ogólnie jest bardzo fajnie. Tak.
A jak wam się podoba ta okolica?
Bardzo fajna. Bardzo fajna, ładne są góry i rośliny. Bardzo fajnie jest.
Pewno się nie nudzicie, więc opowiedzcie, co robicie.
No, róż, różne zabawy, tak. Się bawimy razem wszyscy.
W co się bawicie?
Na przykład rozmawiamy ze sobą.
Jesteście tutaj pierwszy raz?
Tak, ja też.
I będziecie chciały przyjechać tutaj drugi raz?
Mm, myślę, że tak. Ja chyba też będę chciała drugi raz.